Jak ja codziennie trenuję w Fortnite. Dobra. Surge aim. Damy sobie easy. No i strzelamy sobie do bocików. Zawsze mi to wychodzi, ale patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie, jak. Dobra. 109 dostał. Na tej mapce. Zaraz zacznijmy. Zaraz zostanę z. Zaraz zostanę z. Zaraz zostanę z. No może przetestujemy sobie jeszcze free build. Dobra. I pokażę wam, jak zabrać się Edita. Tak. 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 I. No i. No i. Dajcie znać w komentarzu. Dajcie znać w komentarzu, jak wy na co dzień trenujecie w Fortnite.